Otóż, panie Piotrze, pan nie robi mi łaski, że pan się będzie kłócił u siebie w domu o Polskę. Pan sobie robi łaskę. Niech pan przyjmie do wiadomości, że ja tu nie przyjeżdżam jako polityk zabiegać o, pańskie, o pańskie głosy. Ja przyjeżdżam, żeby panu powiedzieć, że jak się pan nie będzie kłócił, bo się pan obraził na Dudę, na Nawrockiego czy na jakiegoś tłustego kota, to pan Polskę przegra. Niech pan to zrozumie. Zróbcie bilans do cholery. Pan się nie kłóci o siebie. Pan się kłóci o Polskę. Pan się kłóci o Polskę. To po pierwsze. To po pierwsze. Po, to po pierwsze. Po drugie. Po drugie, kto panu powiedział, że Nawrocki jest gorszy od Czarnka? Naprawdę trwały analizy przez całe te miesiące. Mogę panu nawet część kulisów zdradzić tego, co się działo. Sam mówiłem panu prezesowi, że nie mogę być kandydatem na prezydenta, bo o ile być może nieźle mówię do prawicowej sceny politycznej, być może mam możliwości rozmawiania również z tymi na skrajnej prawicy, o tyle ciężko mi jest uzyskać kogokolwiek z centrum. A wybory prezydenckie nie wygrywa się trzydziestoma pięcioma, czterdziestoma dwoma czy nawet czterdziestoma siedmioma procentami, tylko pięćdziesięcioma procentami plus jeden. I dlatego wszystkie możliwe analizy wykazały, że tylko Karol Nawrocki ma szansę wygrać te wybory. To jest druga rzecz, to jest druga rzecz. Można sobie kiwać głową, ja też to rozumiem. No niektórzy mówią, że tylko Braun może wygrać wybory na przykład, nie? Nie? Niektórzy mówią, że tylko Mentzen może wygrać wybory. Natomiast kwestia jest tego rodzaju, że nie ma pan dzisiaj żadnego ugrupowania na scenie politycznej, które miałby pięćdziesiąt procent plus jeden. A taki musi być kandydat, który uzbiera na prawej stronie i w centrum tyle właśnie głosów. I jak nie uzbiera, to biada nam. To nie są, szanowni państwo, wybory takie, że jak te przegramy, to będą następne i może je wygramy. Nie. Przedstawiłem państwu emocjonalnie, specjalnie sytuację, w której się znajdujemy. I tu nie chodzi o to, czy Czarnek będzie posłem, czy Milewski będzie posłem, czy Jaki będzie europosłem. Nie. Tu chodzi o to, czy Polska będzie, czy jej nie będzie. To jest bardzo proste.